Dokumenty umieszczamy w OneDrive trzema sposobami. Pokażemy to na przykładzie wybranego folderu. W pierwszej kolejności przesyłamy dokument z dysku. Wchodzimy do folderu, w którym chcemy umieścić dokument, a następnie klikamy przycisk Przekaż. Na dysku wybieramy poszukiwany dokument i kliknięciem przycisku Otwórz posyłamy do folderu. Drugi sposób to przeciągnięcie dokumentu z eksploratora Windows. Przykładowo przeciągniemy ten dokument. I wreszcie trzeci sposób, tworzymy nowy dokument Worda. A więc klikamy Nowy, następnie dokument programu Word, uruchamiana jest aplikacja webowa Word Online. Jest to uproszczona wersja Worda pracująca na serwerze, uruchamiana oczywiście w przeglądarce internetowej. Utworzymy jakiś dokument. Naturalnie możemy go formatować. Do dyspozycji mamy stosunkowo proste narzędzia. Nie są one tak rozbudowane jak w Microsoft Word instalowanym w komputerze. Tym niemniej z powodzeniem służą do tworzenia stosunkowo nieskomplikowanych konstrukcyjnie dokumentów. Zwróć od razu uwagę, że nie dysponujemy typową funkcją zapisywania dokumentu na serwerze, gdyż jest on zapisywany automatycznie. Możemy zmienić nazwę pliku, klikając dwukrotnie nagłówek, a następnie wpisując potrzebną nam nazwę. Po naciśnięciu klawisza Enter dokument zyskuje nową nazwę. Możemy zamknąć kartę z Wordem, a tutaj automatycznie pojawia się sporządzony właśnie dokument. Kliknięcie powoduje uruchomienie dokumentu wersji do odczytu, natomiast wybranie polecenia Edytuj dokument pozwala przejść do edycji albo w trybie online, a więc webowej wersji Worda, albo też do edycji w programie Word, a więc tym zainstalowanym w komputerze. Pokażmy jeszcze, w jaki sposób możemy edytować dokument w Wordzie zainstalowanym w komputerze. Przykładowo dokonamy edycji Janka Muzykanta. Otwórz Word, uruchom aplikację, wskazujemy Microsoft Office 2013, potwierdzamy kliknięciem przycisku OK.
Pojawia się jeszcze komunikat, że niektóre pliki mogą zawierać wirusy szkodliwe dla komputera. Upewnij się, że ten plik pochodzi z zaufanego źródła. Plik jest na naszym koncie. Możemy go otworzyć. Tak. Uruchamiany jest Word w komputerze. I jak widzimy, możemy dokonać edycji. Dokonamy prostej edycji, zmieniając po prostu kolor czcionki, a następnie zapiszemy dokument, klikając przycisk Zapisz lub naciskając skrót klawiaturowy Ctrl S. Zmieniona wersja została zapisana na serwerze. Zamkniemy Worda. A teraz sprawdzimy, czy rzeczywiście dokument został zmieniony. Faktycznie widzimy nazwisko autora zapisane czerwoną czcionką. Pamiętajmy o jeszcze jednej rzeczy. Aby wczytać dokument do Worda zainstalowanego w komputerze, Word musi być zalogowany na to samo konto, na które zalogowaliśmy się w aplikacji OneDrive.